Przejdziemy teraz do kart fuzyjnych, chyba moich ulubionych narzędzi, które możemy mieć na terapii widzenia. Ulubionych dlatego, ponieważ są to już dosyć zaawansowane narzędzia i dzięki temu, że już wchodzę w terapię właśnie w karty fuzyjne z dziećmi, to znaczy, że jesteśmy już w zaawansowanej terapii, to znaczy, że terapia widzenia jednooczna jest za nami i my uczymy się widzenia obuocznego. Są to narzędzia, tak dokładnie karty fuzyjne są cztery, czyli mamy taką kartę z sowami, mamy kartę ze zwierzętami w ten sposób wyglądającą, potem jest karta też z kotem na płocie i mamy Lifesaver Cards. I wszystkie właściwie pracują na tej samej zasadzie. Możemy na nich ćwiczyć zakresy fuzyjne w kierunku konwergencji i zakresy fuzyjne w kierunku dywergencji, czyli jakby rozluźniające oczy. Sama nazwa wskazuje, że jeżeli będziemy ćwiczyć w kierunku konwergencji, możemy ćwiczyć również napinanie akomodacji. W kierunku rozluźniania dywergencji rozluźniamy akomodację, czyli możemy już z samej nazwy wiemy, że jeżeli potrzebujemy ćwiczeń akomodacyjnych, również możemy tych kart użyć, również możemy ćwiczyć z nimi z fliperem. Jeżeli będziecie chcieli ćwiczyć tylko zakresy wergencji fuzyjnej, to przede wszystkim tak, jest to właśnie terapia zeza czy zeza ukrytego, czy na przykład widzenia obuocznego na zasadzie, gdy już odtłumiliśmy oko i uczymy się tak stereopsji najwyższego stopnia widzenia, to wtedy też możemy tych kart użyć. Jedyne, jaka jest trudność przy tych kartach, to to, że faktycznie jest tak, że musimy się wysilić, bo o ile zabawa na kartach odtłumiających, czy na spajaju, czy z misiem okulisiem, czy którekolwiek wcześniejsze, były zabawą, a tutaj musimy naprawdę włożyć fizyczny wysiłek wzrokowy, fizycznie musimy napiąć mięśnie i zmusić je do patrzenia na większym napięciu, albo musimy tak skutecznie i świadomie rozluźnić oczy. Procedury są dwie. Jeżeli chcecie zobaczyć bardzo dokładną procedurę, obydwie są zarówno dla ekscentrycznych kół, jak i dla kart fuzyjnych, są na YouTubie nagrane w taki sposób, że widać, co się łączy, jak się łączy, jak powinniśmy widzieć, ale teraz też powiem pokrótce, jak my powinniśmy pracować. Wezmę kartę ze zwierzętami, wezmę, tak żeby mieć już wszystkie możliwości. Mam kartę ze zwierzętami, trzymam ją na wyciągniętej ręce, kładę pomiędzy zwierzęta palec albo ołówek, albo cokolwiek i zadaniem dziecka jest patrzenie na ten palec. Karta pozostaje w miejscu, czyli tam, gdzie Wy ją widzicie, ale palec no niestety nie widać, bo jest zasłonięty, zaraz pewnie będzie widoczny. Ja patrzę na palec, czyli Państwo widzicie, że moje oczy się krzyżują.
Tak? Coraz bardziej pobudza nas konwergencja. Ja z kolei, gdy patrzę na kartę, to gdy patrzyłam na, tu skupiałam się, tu położyłam palec, zaczęłam go przybliżać, to zaczęłam widzieć, że takie dwa psy, takie dwa cienie tych psów zaczęły wychodzić i zbliżać się do siebie. Zobaczcie jeszcze raz. Ja patrzę na palec, on się przybliża, cienie wychodzą, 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 wychodzą i w tym miejscu te dwa cienie, które wychodziły z tych psów, one się połączyły w jednego i więc na samym środku powstał mi trzeci piesek. Ja zabieram ten palec, ale nie patrzę na karty, ale patrzę w tę przestrzeń, gdzie był palec. Czyli ja sobie patrzę gdzieś tu. Państwo widzicie, że moje oczy są ustawione zbieżnie i ja widzę tego pieska. Oczywiście po bokach jest jeszcze piesek, który pozostał na karcie, czyli w sumie widzę trzy, ale skupiam się na tym środkowym. Ten środkowy jest wyraźny, on na mnie patrzy i widzę go dobrze. I w tym momencie ja ćwiczyłam w kierunku konwergencji, pobudzałam oczy, mocno napinałam to patrzenie, tak? Czyli zarówno akomodacja, jak i konwergencja były napięte. Druga wersja jest taka, że patrzymy na dal i to musi być dal, czyli tak, przez okno najlepiej, albo no gdzieś, gdzie się najprościej patrzy na dalekie odległości. To nie może być na przykład ściana, która jest metr albo dwa od nas, tylko faktycznie dal. I też patrzę jakby przez tą kartę, czyli jakby patrzę na dal i mój wzrok przechodzi na wskroś tej karty. Tak? I wtedy jakby, okej, ja patrzę na dal, tak jak Superman, który świdruje przez kartę i też ten piesek mi się złożył. Jest mi troszeczkę trudniej w tym kierunku, ale również pojawiły się dwa i one się składają. Jak oddalę troszeczkę kartę od siebie, jeszcze raz, ok, to jest mi prościej. Jak przesuwam, to się pod skosem przesuwają. Ok, piesek jest złożony i ja sobie patrzę, oczy są ustawione na wprost. Jakbym popatrzyła tak, to mam konwergencję. Jak popatrzę na dal, to w tym momencie stymuluję ruch rozluźniający oczu i rozluźniam akomodację. Jest trudno na krótkim nagraniu pokazać, jak się ćwiczy na tych kartach, ale tak jak powiedziałam wcześniej, odsyłam do tych nagrań instruktażowych, dokładnych, zarówno do kart fuzyjnych, jak i do ekscentrycznych kół. I pamiętajcie, że jakby karty fuzyjne same w sobie, one w terapii niedowidzenia czy w terapii widzenia obuocznego, w tym zezów i zezów ukrytych, są nieodzowne, bardzo dobrze pomagają jakby ćwiczyć widzenie obuoczne, ale również mają bardzo dobre znaczenie w przypadku osób, które mają wzrok bardzo zmęczony, przemęczony, bardzo sztywny, bardzo dużo pracują z bliska i potrzebują widzenie rozluźnić.
Przy kartach fuzyjnych czy ekscentrycznych kołach również możecie zastosować flipery akomodacyjne, czyli z soczewkami plus minus, albo flipery wergencyjne, czyli z pryzmatami baza nos i baza skroń, w zależności jakimi dysponujecie, czy też możecie zamówić je u nas na sklepie, tak? Ale same karty fuzyjne, tak? Widzenie obuoczne, zakresy, jakby siła fuzji, siła tej motorycznej fuzji, utrzymania tego obrazu, czyli zarówno zezy, zezy ukryte, jeżeli było odtłumianie podczas niedowidzenia, to również podczas po niedowidzeniu przyda się to ćwiczenie. I jak również, tak jak wspomniałam, osoby zmęczone, terapia akomodacji i rozluźnianie wzroku tam, gdzie byśmy chcieli ten wzrok rozluźnić. Zatem 4 karty do akomodacji, instrukcje na YouTubie do obejrzenia, bardzo dokładne i one również są do Państwa dyspozycji.